Krzysztof Sarna, respawn.pl, ze mną F1KU, siemanko.
Witam serdecznie.
Na początku chciałbym rozpocząć od tego minionego meczu, który rozgrywaliście z MOUZ w sobotę. No super emocjonujący mecz. Trzy mapy, walka do samego końca, 4 godziny, po równych 4 godzinach zakończyło się to spotkanie. Co w ogóle czujesz po tym meczu, bo pokonaliście teoretycznie na papierze przynajmniej mocniejszą ekipę od siebie.
No ja po tym meczu czułem tak naprawdę tylko, żeby pójść do łóżka, bo naprawdę się czułem tragicznie. W sensie byłem zadowolony, aczkolwiek te zmęczenie i ta choroba ogólnie dawała mocniejsze emocje niż te szczęście, aczkolwiek dzisiaj było ciutko lepiej. Myślę, że powoli, powoli się wykuruję. No ale no cóż, no chłopacy na pewno byli przeszczęśliwi, widać było to od samego początku. Ja tak jak mówię, no, tylko myślałem o łóżku, żeby się już położyć, wziąć leki i odlecieć. No ale tak, no co, no to fajnie, że wygraliśmy, nie? Szkoda, że dzisiaj nie pykło.
Takie mecze chyba wam dają bardzo dużo, zwłaszcza kiedy wygrywa się po tak zaciętej walce, prawda?
No myślę, że każdemu dają dużo, bo nikt nie chciałby przegrać po 4 godzinach chyba, nie?
Właśnie, dzisiejsze spotkanie graliście z pierwszą drużyną rankingu HLTV. No dzisiaj już ta poprzeczka postawiona o wiele wyżej. Co się stało na tej drugiej mapie, bo tam przegraliście 6 ostatnich rund z rzędu.
No słabo robiliśmy nasze plany, jak mieliśmy je robić, w skrócie. No i Heroic też dobrze to wykorzystywało.
W następnym meczu spotkacie się z wygranym meczu Outsiders NIP, jest teraz 1-1. Jak oceniłbyś jak byś opisał tak w skrócie te dwie drużyny, z którymi przyjdzie wam się mierzyć?
No nie wiem na co mam powiedzieć, <laughs> nie wiem na jak grają, także no po prostu mam nadzieję, że rozwalimy <laughs> drużynę po prostu, na którą będziemy grali, żeby się dostać, nie?
No teraz ta droga do spotka wam się trochę wydłużyła, bo macie przed sobą dwa spotkania. Jeżeli wygracie to pierwsze, to jutro rozgracie po kilku godzinach drugie. To, że chcesz awansować do spotka, to jest pytanie retoryczne, ale jak ty w tym momencie oceniłbyś szansę twoje i twoich kolegów z drużyny?
Jeżeli faktycznie wyciągniemy wnioski i tak się ogarniemy po dzisiejszej gierce, że poprawimy wszystko, co było złe, to myślę, że na spokojnie się dostaniemy.
Ty jako jedyny już reprezentant Polski pozostałeś tutaj na placu boju. Czy to, że jakby zostałeś sam, to dodaje ci jakiegoś to takiego boosta psychologicznego, że jako jedyny Polak jesteś na tym najdalszym etapie?
Kompletnie o tym nie myślę, tak jak mówiłem, że to... No wolę się skupić po prostu mecz na meczu, a jeżeli myśleć o jakichś bzdurach tak naprawdę, że jestem jedynym Polakiem, nie za bardzo mnie to obchodzi, no póki się nie dostanę na spodkę. Jak będę na spodku, to wtedy mogę powiedzieć, a byłem jedynym Polakiem, czy coś takiego, ale dopóki się nie dostanę, to tylko można tak gdybać, nie?
Dla mnie też super opcją jest to, że jesteśmy z jednego rocznika i ty zaszedłeś tak daleko. Czy ty myślałeś kiedyś, że w tak, nie że ogólnie uda ci się zajść tak wysoko, ale czy w tak szybkim tempie uda ci się tak szybko zajść?
Nie, ja zawsze myślałem, że po prostu będę sobie czasami grał w komputer dla zabawy. Tutaj może jakiś taki e-sportalek, czy tam jakiś SEA Cash Cup z randomową jeszcze czwórką, żeby wygrać jakiegoś spontanicznego tysiaczka, żeby było na weekend, na pizzę, na kino.
No i tyle w sumie.
Powiedz mi w ogóle, jak ty się czułeś, kiedy Mantu odszedł z waszej drużyny?
No jak się czułem? Trochę byłem wystraszony tym, że nie dam sobie rady z angielskim, bo zawsze, w sensie nie, że nie dam sobie rady, ale że będzie mi częściej brakowało słów, bo zawsze jak był Mantu, to jak chciałem jakieś słowo, to zawsze mogłem, ej, jak tak jest po angielsku? To i zawsze mówił, albo jak nie mogłem czegoś wytłumaczyć, to mówiłem po polsku i on tłumaczył. Aczkolwiek nie było to takie straszne, bo jednak mogłem to wytłumaczyć, ale może byłem zbyt leniwy, albo nie chciałem za bardzo myśleć, jak mogę użyć innych słów. Ale no co, no na pewno szkoda Mateusza, bo to fajny chłopak i mu życzę jak najlepiej. No i co mogę dodać jeszcze? Nie wiem w sumie.
No właśnie, powiedziałeś, że byłeś leniwy, to uległo coś w tej kwestii zmianie po odejściu Mateusza? Jesteś jakoś bardziej tak zmobilizowany, żeby się tego języka uczyć?
W sensie język umiem, bym powiedział, tylko że jak nie wiedziałem, jak coś powiedzieć, to zamiast tak faktycznie wygłówkować, jak to mogę opisać, żeby się domyślili, o co mi chodzi, to po prostu pytałem, ej Mati, jak jest, nie wiem, lampa, czy coś takiego, no jakiekolwiek słowo, nie wiem jakie słowo, widzę lampę, to mówię lampa.
Powiedz mi też, jak ty oceniłbyś w ogóle kondycję polskiej sceny Counter-Strike'a na ten moment? Bo to jest takie pytanie, no, retoryczne, znaczy nie retoryczne, tylko często pojawiające się.
No myślę, że taki ruch mariański. Widziałem teraz Nani jest na dobrej drodze, jakieś tam dobre wyniki mają, chyba jakiś tam dobry streak, więc na pewno życzę im jak najlepiej. No i co? No i mam nadzieję, że w końcu wyjdziemy z takiego podziemia, nie?
A ty chyba jesteś ogólnie takim przykładem i czy to jest rzeczywiście tak, że ci zawodnicy, którzy będą najmocniejsi na polskiej scenie, to po prostu będą z Polski uciekać do tych najlepszych topowych zagranicznych teamów?
Myślę, że jest to bardzo prawdopodobne, że wszyscy będą uciekać na międzynarodową scenę. Wiadomo, w Polsce ciężko uzbierać 5 graczy, którzy chcieliby mocno, intensywnie pracować, tak? I żeby faktycznie byli na tyle dobrzy, żeby utrzymać ten poziom na najwyższym levelu. No i <laughs> no jest jak jest, no.
Czego w ogóle nauczył cię pobyt w AGO? Bo to była taka twoja pierwsza poważna organizacja. Wyciągnąłeś jakieś wnioski? Czego nauczył cię ten pobyt?
No trochę się nauczyłem, tak w skrócie ciężko powiedzieć, byłem tam aż 2 lata, nie? No to na pewno nauczyłem się bardzo dużo podstaw o gierce, od Mikołaja samego. Sam Mikołaj bardzo mi dużo dał. Sama, no ta, wszystkie takie psychologiczne aspekty mentalne i tak dalej. Też dużo z tego się nauczyłem. No ogólnie AGO to taka była organizacja, że tam mieliśmy wszystko, także dostęp do wiedzy był. Więc ciężko tak wymienić poszczególne rzeczy, których się nauczyłem, bo myślę, że wiedza, którą tam dostałem, jest nie do opisania.
Jeszcze tak na sam koniec już takie pytanie na luzie. Pamiętam, że jak oglądałem mecz w sobotę z MOUZ, to wszyscy zawodnicy zazwyczaj sobie tak podają żółwiki, a ty podajesz tak do góry. Czy jest jakiś powód tego, czy to tak po prostu?
Ja podaję tak, bo jestem chory i nie mogę podać ręki, żeby ich nie pozarażać, bo już niektórzy kaszlą przeze mnie. No to Na Mouse graliśmy, bardzo się tragicznie czułem i no i nie chciałem nikogo zarazić, to z neofragiem na początku mówimy, nie przebijamy sobie żółwików. Wygrywamy tam, pamiętam, pierwszą rundę, od razu sobie przebijamy żółwika, tak, bo taki nawyk. Ale potem mieliśmy coś takiego, że a już my mamy przebijać, ale nagle się powstrzymujemy. A trener powiedział, że tam trenerowi choroba nie straszna i po prostu będzie mnie walił gdzieś w bok ręki czy coś takiego, do tego tak podnoszą mnie gdzieś tutaj uderza, czy coś takiego, żeby było i tyle.
Twoja choroba w ogóle nie przeszkadza ci w dobrej dyspozycji, bo też fajne klacze na tej ostatniej mapie tego sobotniego spotkania. Czy ty jakby odczuwasz presję, kiedy masz na przykład przegrywacie 14-15 i zostajesz w sytuacji sam na sam, czy do ciebie dociera jakaś presja w takim momencie? Jak to wygląda?
Nie no, za bardzo presji to nie odczuwam, bo nie ma czasu, żeby odczuwać presję, bym powiedział. Ale no, lekki stresik czasami złapie, no ale to wtedy bierze się głęboki oddech, uspokaja się trochę bicie serca i no i co, no i jestem bardziej skupiony na tym, żeby wygrać faktycznie klacza, a nie że mi się ręka telepie albo że o Jezu, jak przegramy, to przegramy. No raczej myślę o tym, żeby wygrać i myślę pozytywnie i myślę, że to jest najważniejsze.
I już na sam koniec naprawdę, powiedz mi, czy pojawiały się jakieś inne oferty spoza OG, albo w trakcie, kiedy już byłeś już zawodnikiem OG, spływały oferty z jakichś innych teamów?
Tak.
A zdradziłbyś?
Nie.
Okej, dziękuję bardzo.
Dzięki. O człowieka może lepiej, no.
Dzięki.
Dzięki.